Cześć, ja jestem Destroyerek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie gramy w WOTA, tylko rozpoczynamy nową grę, którą jest, no widzicie, Minecraft. Tak, będziemy nagrywali Minecrafta. I dzisiaj jako pierwszy odcinek z Minecrafta, bo w ogóle będę nagrywał chyba głównie minigierki. Więc jako pierwszą minigierkę, jaką będziemy nagrywali, to wybrałem Murder Mystery. Myślę, że znana wam minigierka. Po prostu tak sobie wybrałem. W ogóle muszę, patrzcie, ogarnijcie ten skin, to nie jest tak, że ja zwykłym Steve'em jestem, nie? Nawet sobie tak nie myślcie, nie? Tylko patrzcie na to. I uwaga. Bo to jest mój tył, to jest mój przód. Tak, także mam backdoor, kurde. Nie, back Steve'a. Taki skin. No i to może nam uratować życie, bo wiecie, stoimy tak, gościu mówi, o, stoi tyłem, łatwy kill, a ja cyk, z łuku, nie? Wiecie, o co chodzi. To może nam życie uratować, grubo, więc idziemy bez gadania. Lecimy z tematem. Dajcie znać w komentarzu, jakie minigry z Minecrafta chcielibyście zobaczyć na tym kanale. O, ja tu spróbuję wskoczyć w tym czasie. Ja jestem zawodowiec w parkour. Tylko że taki wiecie, taki w innym znaczeniu. <laughs> Nie no, mówię wam, ja tu wskoczę. Easy. No, dobra. Tak, łatwe, prawda? Łatwe. Ja jestem dobry, dobry kolega. Wskoczyć tu? Nie. No, nikt tu nie wskoczy, ja jestem tylko taki professional parkoura. Patrz, to jest tak. Wskoczę tu. A, elo, łatwe. Dobra, także lecimy z pierwszą ręką. I dostaliśmy detektywa w pierwszej ręce na kanale. Już jesteśmy <coughs> detektywem. To jest dobre. Nie będziemy jakimś przecież niewinnym. Tutaj zostaniemy. Wyczaimy mordercę, który na pewno będzie tędy biegł. U, mamy mordercę już. Niestety go nie trafiamy. Oj, niestety nam nie pykło. To on był, nie? Ten rudy. Będzie tędy szedł. To zostanie gonganeria. I wtedy skoczymy. Tutaj.
To on. Nie, to nie moja strzała. A już myślałem, że może coś zlagowało i że to jednak ja go zabiłem, ale nie. Ja może jednak nie jestem taki dobry snajper, żeby z takich odległości strzelać. No ale nie chciałem tak szybko zginąć w pierwszej arence, wiadomo. No, bardzo szybka arena. Także lecimy z następną. Detektyw był, to tyra morderca. Chociaż nie wiem, ja takim mordercą dobrym nie jestem. Chociaż ja nie wiem, czy w ogóle jestem dobry w to. Ale nas zespełniło nawet spoko miejscówce. Bo tu się jakoś trzeba wskoczyć od tamtędy chyba. No zobaczmy, jak tu się wskakuje. O stąd, nie? Ej. Bo ja tam teraz nie wskoczę. Ej, jak tu się wskakuje? Mordy. O, dobry jestem. Ja to parkour. Zawodowiec jestem w parkura. Mówię mam, o, morderca z poprzedniej arenki. Gonganeria chcesz? Ty. Ty, kolega. O, masz farta, że to nie ty jesteś mordercą, bo już bym normalnie tak się wywalił. Już myślałem, że to ten Steve coś zabił. Nie, no i kolejna szybka gra, nawet na łuk se nie zdążyłem nazbierać. On mnie goni. A, kurde. A, będę miał łuk. Jest jeszcze łuk. I gongnaria. Nie wiem, czy trafiłem. Dobra, więc jeszcze se strzeliłem w mordercę z poprzedniej arenki. Taka, wiecie, zemsta pośmiertna. Jego pośmiertna, ja jeszcze żyłem. Dobrze, lecimy z następną areną. W sumie fajnie by było, jakbym w pierwszym odcinku jeszcze był mordercą. Nawet by było spoko. Także możemy liczyć na to, że będzie morderca i niewinny. No dobra. Jeszcze może być. Także gdzieś pójdziemy po złoto. Tutaj coś dropi, ale tak wolno i nie wiem. Stanąłbym sobie gdzieś, gdzie by mi nikt nie latał. O, na przykład tutaj mamy. Ha, moje. O, tu se stanę i będę zbierał. Tak, tak zróbmy. Znaczy chyba stanie w jednym miejscu to nie jest taki dobry pomysł. Może tutaj najlepiej to się biega. O tak, o, w ten sposób, tak. O, to jest najlepszy sposób. O, tutaj tak się przebiega. A, moje, dobre. Tak, tak, najlepiej łuk zdobyć. Teraz, ło, ty dynia. Elo. Ło, morderer, nie, kurde. Ło. Wrzynają się.
Kurde. Gdzie on jest? Ło, tutaj. Patrzcie, to znowu ten rudy. No nie. Ło matko, strzeliłem z wyprzedzeniem, bo myślałem, że będzie bieg, a on się zatrzymał, no. No masz. Zabicie rudego. Goni mnie. Chyba przestał. Odpuścił se. Szybko. Dobrze, tutaj się nawet szybko zbiera to złoto. Może zaraz będziemy mieli. A, rudy! No, no, no. Jeszcze się zablokowałem, jakiś bloczek. Nie no, co to ma być? Jakiś sojusz tu poszedł? Nie wiem, nie ruszył go. Nie, dobra, ja tego rudego mam dość, idziemy grać gdzie indziej, gdzie rudego nie będzie. O. Tutaj rudego nie spotkamy, to jest przerąbane. W trzech rundach dwa razy był mordercą. Nie no. Tak nie może być. O, teraz tak. Udało się, w pierwszym odcinku będę miał mordercę. Pokażemy go. Znaczy ja pewnie zlamię i szybko padnę, bo tak jak już mówiłem, nie jestem zbyt dobry w morderowaniu. Zabiłem detektywa już. Także spoko. Pierwszy kill to detektyw. O, nawet ładnie idzie. Już kilku zabiliśmy graczy. O, kolejny. Dobra. Nie jest źle. Ło! A, chciałem taki unik zrobić, ale mi myszka uciekła. No, dobrze, brawo, nie było tak źle. Mieliśmy 6 zabójstw. Kurde, prawie wygraliśmy. Chyba 3 ich zostało, tak? No, mogło być lepiej, no. Może to, no troszkę mi nie wyszło, no. Ale i tak było dobrze. Znaczy, no nie wiem, czy dobrze, ale nie było tragedii. Śmieszne w ogóle to, że pierwszym killem był detektyw. To akurat nawet, to nawet niezłe. To było fajne, muszę przyznać. Dobra. Jesteśmy na kolejnej ręce i mojego kolegi Rudego dalej nie ma. O, a to jest ten, co mnie zabił. Sebastian. Sebastian mnie zabił. O nie, Sebastian. O, jakaś w końcu inna mapa w tym odcinku. Dopóki nie wbije tam ten rudy, to będzie ok. Dobra, ludziki, szybciej wbijać. Wszyscy oprócz rudego. Bo tutaj nie ma co czekać. Powinni dać w tych poczekalniach parkury. <clears throat> Takie fajne, duże.
Co, tu jest coś? O, otworzymy to. Bardzo ciekawe zajęcie, otwieranie klap tych. Psujemy lampki. O, jeszcze jedna. Głupie zajęcie, ale mądrzejszych w tej poczekalni nie znajdę. Więc chociaż się tym zajmijmy. Czy jest rudy kolega? Chyba tego rudego nie ma, także da się grać. Teraz fast zbieranie złota. O, dobra. Moje. O, zostawcie. Moje, elo. U, kolejne. Dobra, 4. Przejdziemy na drugą stronę tego czegoś. No, tu nie ma, dobra. Ło, morderca tu gdzieś był. Ło, to ten biały! Niech to. To na pewno ten biały. Ło, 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 ło. Ha! Nikt, nawet świadka nie będzie, jak mnie zabije. Więc nikt go później nie zabije. Ciekawe, czy mnie goni. Chyba nie, dobra. A, jednak tam leci, leci! Nie wiem, czy to on, czy nie. Ale ja bym nie ryzykował. Mi się wydaje, że to może być on, bo tak wyszedł z miejsca, gdzie ktoś zginął. Dobra, jeszcze będzie jedno złoto mi potrzebne. I chyba będę strzelał do tego białego już. Zaryzykujmy i zabijmy białego. Bo mi się wydaje, że to on. O, uwaga. Tam jest. O, tak, to ten biały pewnie. To ten, co mnie gonił? Chyba tak, bo tam jest jeszcze jakiś inny biały. Dobra, żebym zginął na oczach świadków, to tutaj przyjdę. I ludzie, jak on się do nas zbliży, to strzelam. No chyba, że to ten biały. Nie, to raczej ten. Co? To jest morderca? Czy on zginął od rzucenia mieczem? Bo już sam nie wiem. Nie, to ten biały, no. LOL. Ja już myślałem, że to ten. No niby... Nie, nieważne. No niby by mnie już zabił wcześniej, jakby to było, no ale... No ale tak to wyglądało, jakby to on go zabił. No, tu se biały szaleje. Dobra, gdzie jest biały? Nie wiem, ale tu jest złoto, więc tu idę. Nie, może nie wpadnę w jego jakąś pułapkę. U, kolejne złoto, dobra, lecimy po nie.
Okej, o, następne, dobra. Teraz zbieramy szybko na łuk i idziemy tego białego wyjaśnić, no. Na górze jeszcze mnie nie było, tam na pewno też jest coś. Ło, morderca. Ło, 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 no nie. O, dobra, złoto. Dobra, teraz idziemy. Takie zawrócenie. Dobra. Jeszcze ilu? 5 graczy oprócz mnie, tak? Czyli 4 niewinnych jeszcze. Oj, 3, 2. Łomatko. Oj, sam zostałem? Nie, chyba jeszcze nie, dobra. A ten łuk to czekaj, gdzieś tu był. Wrąbał się morderca w grupę niewinnych i ich wszystkich wyjaśnił, no. A ci nie uciekli, dobra. No to spróbuję tutaj jakiś wyciąg zrobić. Ło, coś tam mygło, chyba. Ktoś tu przeszedł? Coś mi mygło, dobra. O, mamy solówkę. Czyli możemy strzelać do wszystkiego, co się rusza. Dobrze wiedzieć. On ma teraz taki kompas, więc przyjdzie za kompasem do nas. O, a ja wiem, a ja będę udawał, że stoję tyłem. Bo on gdzieś stamtąd przyjdzie, nie? Będę udawał, że jestem na awku. Ja się bronię, on niech atakuje. Specjalnie trzymam łuku w ręce, żeby taki był efekt, że stoję tyłem, wiecie, bo mam ten skin, który może mi dać zwycięstwo. No, coś morderca, nie wiem. Coś go tu nie ma. Myślałem, że będzie tak leciał za tym kompasem, no bo czasu za dużo nie ma, ale... I co? I wygram na czas. O. No i wygrałem. Bo mnie nie zabił. Czy nie? Co? Zwycięzca morderca. Tu jest jakiś bug, nie wiem. Tak, z tego co się orientuję, to jest jakiś bug, że jak się czas skończy, to i tak wygrywa morderca, więc to jest przerąbane, jakieś takie, znaczy porąbane. Nie przerąbane, tylko porąbane. Bo no normalnie to <laughs> powinniśmy my wygrać, bo przeżyliśmy, tak? No nie wiem, to jest dziwne. Ale nie będę się z tym kłócił. Dobra. Dobrze, tej mapy też jeszcze w tym odcinku nie było, także lecimy.
Tutaj w tych tunelach może morderca sobie łazić. O! No i proszę. I detektyw jako pierwszy frag, tak jak ja miałem. Wlecę tu, bo tu jest dużo niewinnych, to będę miał świadków. Jak mnie zabije ten niebieski, to będą wiedzieli. Mógłbym teraz napisać, że to jest ten niebieski, ale... No ale nie wiem. Nie wiem, czy pisać. W sensie... Tylko takie, nie wiem. Jak będzie wygrywał, to napiszę. Znowu łuk wypadł. Dobrze, że my wiemy, kto jest morderca, ale widzicie, mówiłem, że w tamtych tunelach będzie morderca pewnie chciał kogoś sprzątnąć. I od razu zgarnął detektywa. Zbieramy nauki, spróbujemy coś zrobić z tym niebieskim. Będę pierwszy, będę pierwszy. Nine! A tu nie ma złota? Co, tu jest? Czy co? O, tu jest! Ale się z nim po mistrzowsku minąłem. Tak się gra w tą grę. Oj, oj, oj. Oj, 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 znowu będzie solówka jakaś taka. Może sobie zbieram na drugą strzałę w razie czego. O, idzie. Idzie. I mamy go. A, on myślał, że ja nie wiem, ale ja wiedziałem. I elegancko udało nam się na odcinku wyjaśnić mordercę. Dobrze. Coś nam się udało zrobić na tym odcinku. No dobra, ja jestem zadowolony z tej rundy. Fajnie, że nam go się tak udało nakryć na początku areny. Dobra, to teraz pociśniemy sobie ostatnią rundę, myślę. Zobaczymy, czy może dostaniemy jeszcze albo detektywa, albo mordercę. No niby mam tam 10% na detektywa i 8 na mordercę. No zobaczymy. To będzie ostatnia arenka. Tak. Niewinny. Dobra. O, ale tej mapy też jeszcze nie pokazywałem. Dobra. Coś mnie kolega gania tak. Ty, kolega, ty morderujesz? On coś taki podejrzany bym powiedział. Tak lata za mną? Ja nie wiem. Tak, coś mi się nie podoba, kolega. Ło! Czy to on? A idę z ekipą.
Nie wiem. O, tu zginął. A to mógł być on, jak zawrócił. Ale mamy ekipę. No, teraz nas nie zaatakuje. O, to on, to on, to on, bo on ma tego psa. Ło! Tak, to on, widzicie, od początku areny wiedziałem, że to on. Ja to dobry jestem. Bym miał detektywa, to już bym załatwił mordercę. Że zbieramy na łuk i jedziemy typa wyjaśnić. O, łuk wypadł. Dobra, jeszcze jedno złoto i go wyjaśniam. Wezmę go z tej strony, z tej się strony nie spodziewa na pewno. Gdzie on jest? O, tam, dobra, widzę. Uuu, drugi raz na odcinku wyjaśniałem mordercę. Elegancko. To nam się udało. Dobra, nawet spoko odcinek wyszedł. Dobra, to miała być ostatnia. Także ja wychodzę. Dobrze. To tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Ale genialny skin. Napiszcie w komentarzu, jaką minigierkę chcecie zobaczyć z Minecrafta na tym kanale i dajcie znać, czy spodobał wam się odcinek, czy chcecie więcej odcinków z Murdera. Dziękuję za oglądanie i elo.